Dzień dobry Państwu. Artur Hajdorowicz. Zajmuję się w Kielcach planowaniem przestrzennym, ale również jestem odpowiedzialny za proces rewitalizacji miasta. Kielce trochę poniżej 200 tysięcy mieszkańców, 100 km² powierzchni, miasto o regularnej strukturze, na takim planie równoramiennego krzyża. Oczywiście temat zabytki. Te zabytki skupione są zarówno obiekty rejestrowe, jak i wpisane do gminnej ewidencji zabytków. W Śródmieście układ urbanistyczny też jest zabytkiem rejestrowym. Jeśli chodzi o planowanie, to nie są najnowsze dane, bo tydzień temu uchwaliliśmy trzy duże plany, ale mniej więcej 25% miasta posiada plany. Mamy bardzo duży procent lasów w mieście, więc dla wielbicieli tak zwanego pokrycia, procentu pokrycia planami odejmujemy lasy i tam trochę więcej wychodzi, ale w mieście nie traktujemy planów raczej jako regulatora prawnego i nie dążymy do tego pokrycia. Tu kolega z Radomia tak trochę był zmartwiony, że ma za mało planów. My wręcz uważamy, że te 25% to jest aż za dużo, ponieważ plany traktujemy jako bardziej projekt przedsięwzięcia, gdzie obowiązkowy załącznik, sposób realizacji zadań własnych, no to nie są poezje, tylko tam się można dowiedzieć kiedy, kto i za ile. Gdyby ranking, jeśli chodzi o planowanie, nie dotyczył procentu pokrycia planami, tylko stopnia ich realizacji, prawdopodobnie bylibyśmy też mocno w górze w takim rankingu. Jak Państwo widzicie, ten zabytkowy obszar, podobnie jak całe miasto, to jest pewna logika wybierania tych obszarów, ale też nie jest w całości pokryty planami. Jego północna część posiada plany, trochę południowa. Śródmieście Kielc, zielony to jest układ średniowieczny, miasto świeckie, rynek świecki, miasto kościelne też ze swoim rynkiem, plac Najświętszej Marii Panny, no i symbol Kielc, Pałac Biskupów Krakowskich. Układ XIX-wieczny, przekręcony o 90 stopni, deptak główny ulica Sienkiewicza, dworzec kolejowy, Kieleckie Centrum Kultury i dzielnica z końca XIX wieku, tak zwane Nowe Miasto, także ze swoim rynkiem.
Operacja, którą przeprowadzamy w rewitalizacji Śródmieścia, to jest przede wszystkim kompleksowa, 100-procentowa modernizacja przestrzeni publicznych, ale nie tylko modernizacja, także dokładanie do tego systemu publicznych przestrzeni nowych elementów. No i chyba jesteśmy miastem, które na tak dużą skalę <clears throat> zorganizowało strefę ruchu uspokojonego za jednym zamachem. Chyba nikt takiej operacji na taką skalę w ostatnich latach nie przeprowadzał. Czarne to jest ruch ogólnodostępny na ulicach, łącznie z parkowaniem, jeszcze niedawno. Czerwone to jest ruch tranzytowy na kierunku północ-południe przez najważniejsze układy średniowieczne. Place średniowieczne, rynek też były u nas do niedawna węzłami komunikacyjnymi. To jest już zrealizowane, strefa wyłączona z ruchu. To nie był plan, to była koncepcja strefy ruchu uspokojonego. Wnikanie w tej chwili do Śródmieścia odbywa się pętlami. Z każdą pętlą związane są strategiczne parkingi, na które to parkingi robimy plany. Pierwszy parking zrealizowany tuż koło rynku na Placu Konstytucji. Zwracam uwagę na północną część Śródmieścia, gdzie projektujemy, podobnie jak Radom, nową ulicę, która razem z zabudową, która przy niej powstanie, dopełni procesu kształtowania się tkanki urbanistycznej w Śródmieściu. No i to jest tak naprawdę w pigułce to, czym się zajmowaliśmy przez ostatnie 10 lat. Do tego plany niekoniecznie były potrzebne. Spis przedsięwzięć. No i efekty, jeśli ktoś w Kielcach był parę lat temu, jeśli przyjedzie teraz, to jeśli chodzi o jakość przestrzeni publicznej, jakość krajobrazu miejskiego są widoczne. Nie będę o tym mówił, bo to nie ma związku z tym kongresem. Zabytki przeważnie XIX-wieczne, rejestrowych zabytków mamy 87, drugie tyle wpisanych do gminnej ewidencji zabytków i trzeba powiedzieć, że praktycznie wszystkie te obiekty zabytkowe uległy w ciągu ostatnich 10 lat renowacji. Pokrycie planami to jest zrzut z naszego systemu informacji przestrzennej.
Jak widzicie Państwo, planowaniem objęliśmy północną część Śródmieścia, natomiast pozostałe fragmenty, no tu jest jeszcze dodatkowy niewielki plan, tutaj i tu. Robimy plany tam, gdzie one są niezbędne. Niezbędny w północnej części Śródmieścia dlatego, że po pierwsze historyczny proces kształtowania się tutaj struktury urbanistycznej nigdy nie został zakończony. Tu było bardzo dużo wolnych przestrzeni. Dwa, w trakcie powojennej realizacji Alei Dziewięć Wieków Kielc i zespołu Urzędu Wojewódzkiego bardzo dużo tutaj dokonano wyburzeń. Trzy, stan i jakość tej zabudowy przy konstruowaniu jakiejś wizji na przyszłość raczej każe zakładać, że większość budynków zostanie wyburzona i zastąpiona nowymi. Także wszystko to, co plan ustala, linię zabudowy, możliwość budowy w granicy, gabaryty obiektu, funkcje, no tutaj rzeczywiście należało ustalić, już nie mówię o nowych projektowanych ulicach. Także pierwszy parking i fragmenty zespołu Wzgórza Zamkowego. Tak to wyglądało. Ja pokazuję trochę zdjęć, jak wyglądał parę lat temu krajobraz w tej północnej części Śródmieścia. Tu kiedyś płynęła rzeka, w tej chwili tu jest ulica Lecha Kaczyńskiego. Jeszcze ją pokażemy. Ta rzeka po wojnie została ujęta w podziemny kanał. No i to była taka kraina amatorów tanich win i innych hedonizmów. A takie trochę wysypisko śmieci i to wszystko około 100 metrów od rynku. Uzbrojony teren inwestycyjny w środku miasta, czy też tereny inwestycyjne, garażowiska, wysypiska. A tu widzimy fragment Urzędu Wojewódzkiego i to jest tuż przy Alei Dziewięciu Wieków Kielc. Jeszcze do niedawna tak wyglądało, a to jest taki niezabudowany fragment poważny w Śródmieściu, tak zwany Trójkąt Bermudzki. Tu istniały kwartały zabudowy, tylko wyburzone zostały przy realizacji w latach 60. Alei Dziewięć Wieków Kielc i gmachu Urzędu Wojewódzkiego. No jeszcze raz ten plan. Nie będę go w szczegółach omawiał, bo w drugiej części chciałem omówić rzeczy trochę bardziej na czasie. Plan jak plan. W sumie to nie jest jeden plan, tylko kilka. Chcemy szybko uchwalać plany i Państwo wiecie, kto się tym zajmuje, że im większy obszar planu, tym mniejsze prawdopodobieństwo jego szybkiego uchwalenia. Także nawet sztucznie dzielimy obszar na kilka planów po to, żeby skoncentrować się na rozwiązywaniu jakichś szczegółowych problemów i doprowadzić w miarę szybko uznajemy 3-4 lata, tak nam średnio wychodzi uchwalić plan.
Funkcją tego planu od strony krajobrazu miasta przede wszystkim było odtworzenie wnętrza dawnej ulicy Piotrkowskiej, najstarszej ulicy w mieście, no, która nie istnieje, ponieważ znaczy sama jezdnia istnieje, tylko ta pierzeja północna została wyburzona. Budowa nowej ulicy i nowe wnętrza na zasadzie zwartej zabudowy pierzejowej. Także budowa parkingu i Centrum Sztuki Współczesnej. To jest krajobraz tuż po wojnie, to jest właśnie ta ulica Piotrkowska, gdzie ta zabudowa po lewej stronie, czyli od północy, została całkowicie wyburzona, natomiast parking powstał na miejscu takiej substandardowej zabudowy, która nawet od nowości nie posiadała jakiejś wartości. Był tu kwartał zabudowy. No, zdjęcie satelitarne sprzed 2 lat, tu jeszcze nie poszło, to jest ten trójkąt bermudzki. Zaczęła się zabudowa, zaczęła się realizacja planu, jest ulica uzbrojona gotowa, nie ma jeszcze pierzei, bo ulica została oddana do użytku 1,5 roku temu. Doświadczenie uczy, że trzeba poczekać ze 3 lata, zanim sypną się pozwolenia na budowę i powstanie ta zwarta pierzeja po obu stronach. Parking, dwa nowe place. No i tu się zaczyna budowa, jeden budynek, drugi, w tej chwili się buduje trzeci. W tym roku rozpocznie się zabudowa tego trójkąta bermudzkiego. To jest ta ulica, pozbawiona jeszcze pierzei, ale no trochę lepiej to wygląda niż na tych zdjęciach, które na początku pokazywałem. Zrewitalizowane przestrzenie miejskie. Fragment Wzgórza Zamkowego, gdzie też zrobiliśmy plan, dawne wozownie i stajnie biskupie, kilka budynków. Od czasów Księstwa Warszawskiego więzienie do lat 80. ubiegłego wieku. Na razie wyremontowane zostały te trzy skrzydła, te dwa dopiero w zeszłym roku przejęliśmy. Miasto tu wykupuje wszystkie strategiczne obiekty i modernizuje z adaptacją na funkcje edukacyjne i kulturalne. Tak to więzienie wyglądało jeszcze 5 lat temu. Tak to wygląda w tej chwili. To jest tuż koło Pałacu Biskupów. Odtworzony dawny budynek bramny. Tutaj mieliśmy na szczęście dokumentację, jak on wyglądał.
Kolejny plan, mały planik, śródmiejski odcinek rzeki Silnicy. Tak jeszcze wyglądał 2 lata temu. Niewielka rzeczka, chociaż ona potrafi wylać. No i miasto typowo, to jest ścisłe śródmieście. To jest jakby wytyczyć środek ciężkości, to właśnie tu wypada. Takie chodniki, bulwary łączące główny deptak z zabytkowym parkiem. To jest jakieś 300 metrów dystansu. Niemniej jednak po zmroku to było duże ryzyko tu przychodzić i teren był martwy i zdewastowany. To jest właśnie plan. Plan zakładał budowę znowu dwóch zwartych pierzei odwróconych w stronę rzeki, kładek, ścieżek rowerowych, trochę zieleni oraz kolejnego strategicznego parkingu śródmiejskiego w tym miejscu. O, to jest obrazek dewelopera, bo tak się udało taki montaż zrobić, że bulwary i całe mostki nad rzeką Silnicą sfinansowali deweloperzy, którzy po obu stronach zaczęli operować. A jeszcze to jest w budowie, ale tu już widać ścieżkę rowerową, aleje, jeszcze nie ma nasadzeń, ale znowu krajobraz się dość poważnie zmienił i zaczyna to miejsce żyć. Tu plan był niezbędny również z takich powodów, żeby ogarnąć strukturę urbanistyczną. Proszę Państwa, chciałem przejść do tego, co mam nadzieję stanie się przedmiotem dyskusji na tym kongresie, to znaczy do zabytków. Nie wiem, jak rozumieć strefy historycznej zabudowy, bo taki jest temat wiodący, ale chciałem powiedzieć na dwóch przykładach o zabytkach wpisanych do ewidencji zabytków gminnych, ale zbudowanych w latach 70. ubiegłego wieku, czyli stosunkowo niedawno. Pierwszy to jest zespół dworca PKS i Kielce żyły awanturą w zeszłym roku o ten obiekt. Tu w atmosferze wielkich emocji, wielkiej awantury uchwalono plan parę miesięcy temu, a plan rozpoczęliśmy pracę nad planem w roku 2008, nie spodziewając się, że w ogóle dojdzie do takich dramatycznych sytuacji. Dworzec PKS w Kielcach, jeśli ktoś nie widział, to jest to taka realizacja w kształcie latającego talerza z lat 70., która tworzy, jeśli chodzi o krajobraz miasta, bardzo udane zestawienie z sylwetą neogotyckiego kościoła pod wezwaniem Świętego Krzyża, który jest w tle. Ten sam materiał miedź na wieżach kościelnych i na kopule dworca. No i zwracam też uwagę na te pierścienie wiat przystankowych, bo one tutaj są ważnym elementem. Do ewidencji gminnej zabytków wpisano budynek, natomiast nie wpisano pewnych elementów, które nie są budynkiem, a są bardzo istotne. Ta sylweta tych dwóch obiektów jest już taką graficzną ikoną miasta, że w zasadzie z nią konkurować może tylko sylweta Pałacu Biskupów Krakowskich. Poza formą, poza architekturą i krajobrazem chciałem zwrócić uwagę na rozwiązania, które wyprzedzały czas, to znaczy absolutnie bezkolizyjne rozwiązanie ruchu pieszego, który odbywa się takimi tunelami, z ruchem kołowym, który się odbywa niezależnie. Pasażerowie dostają się do środka, pokonują różnicę kondygnacji i wychodząc na zewnątrz są na stanowiskach, natomiast cały ruch jest okrężny. No, dość dużej teoretycznej przepustowości, do tej pory wykorzystywanej zaledwie w 1/3. Twórcza też jest konstrukcja, tu nie ma czasu, żeby o tym mówić, ale może rozpiętości nie są jakieś imponujące jak na obecne czasy, ale samo zużycie stali, sam schemat konstrukcyjny, sama technologia są niezwykle interesujące. Kopuła zbudowana ze struktury, z takich prętów, była zbudowana w całości na gruncie i podniesiona, i ona jest oparta na takich wspornikowych łukach. Te łuki nie mają kontynuacji, kończą się w tym miejscu i na tych łukach jest oparta kopuła. W środku praktycznie obiekt bez podpór. No ale wracając do tej sylwety i do krajobrazu miasta, tutaj się wsparliśmy profesurą krakowską, jeśli chodzi o analizę wartości architektonicznych, krajobrazowych. Jeszcze raz zwracamy uwagę na znakomitą koegzystencję tych współczesnych poziomych form z tymi historycznymi pionowymi. To jest jeden z takich klasycznych pocztówkowych widoków. No a to są już propozycje inwestora, który zjawił się 3 dni przed dyskusją publiczną nad rozwiązaniami planu, który był robiony przez 5 lat. No i tak, propozycja jest taka: zostawić kopułę, natomiast obudować obiekt na ile przepisy pozwalają naokoło taką kubaturą. Jeśli Państwo myślicie, że to jest dworzec, nazwane to zostało Zintegrowane Centrum Komunikacyjne. Nie, dworzec jest gdzieś tam w podziemiach upchany, natomiast to wszystko jest jedna wielka galeria handlowa. No widoki przeważnie z góry, nie z perspektywy. O, tutaj w podziemiach miałby być dworzec.
a reszta to jest galeria handlowa o powierzchni około 16 tysięcy metrów kwadratowych. Tutaj rzut podziemi i to jest nasz nowy dworzec, propozycja inwestora. W sumie nie wiadomo, czym by ta sprawa się skończyła, gdyby nie fakt, że poza ikoną krajobrazową, poza architekturą potrzebujemy też dworca. Ten układ paru stanowisk w podziemi nie spełniłby tej funkcji, ponieważ u nas transport szynowy, jesteśmy w górach, raczej się nie rozwinie i od lat planujemy wykorzystanie UFO do przejęcia funkcji terminala, który by skupiał wszystkie formy transportu kołowego, bo jak powiedziałem, technologicznie on wyprzedzał swoje czasy i jest w stanie spokojnie przyjąć wszystkich przewoźników kołowych, łącznie z busami i komunikacją miejską. No, tu są takie analizy, co się dzieje w tym podziemnym dworcu przy dużym obciążeniu, ale to już mniejsza o to. Państwa, w bardzo trudnej atmosferze plan był przyjmowany i tylko dzięki wsparciu społecznemu, to znaczy nawet najwięksi wrogowie prezydenta w tym momencie stanęli w jednym szeregu i 99% mieszkańców miasta ten plan poparło i to poparło dość aktywnie. Odbywały się w mieście spotkania, które ani nie były inspirowane przez władze, ani nie były organizowane, były organizowane samorzutnie. Ten plan udało się uchwalić. Niemniej jednak przed uchwaleniem tego planu inwestor zaryzykował i zakupił 3 hektary tego terenu, na którym jest zespół dworca PKS. W samym dworcu, bo oczywiście ten plan był trudny, bo nigdy nie robiłem planu z wejściem aż tak w detale. W samym dworcu da się zmieścić przy pewnych przekształceniach około 4,5 tysiąca metrów kwadratowych przestrzeni komercyjnych, natomiast te 16 tysięcy, które by chciał inwestor, można zmieścić z tyłu na dawnym parkingu, gdzie zaprojektowaliśmy handel wielkopowierzchniowy, no i rozwiązania jakieś tam infrastrukturalne do tego potrzebne. Kościół niestety na takie kompromisowe rozwiązanie, tu bardziej myśleliśmy o hali targowej nowej miejskiej, inwestor nie chciał iść, a to z prostego powodu, że nie zakupił wszystkiego, zakupił tylko część, tą, która jest w narożniku ulic. Już kończę. I kolejny przykład.
Tu trudno powiedzieć, plan został uchwalony, czym to się jeszcze skończy. Kolejny przykład, zespół Urzędu Wojewódzkiego. Kiedyś to był jeden właściciel, teraz to skrzydło to jest Urząd Wojewódzki, to jest Urząd Marszałkowski, a to jest sale konferencyjne i stołówka wspólne, także jest dwóch właścicieli. To jest zdjęcie tego obiektu oddany w roku 1982, niedługo po oddaniu. Charakterystyczna hiperboloida, prosta, pozbawiona dekoracji, bardzo dobrej jakości architektura modernistyczna. Proszę spojrzeć, to już ja nic nie muszę mówić, jaka to jest architektura. Zwracam uwagę na te żaluzje, czy też łamacze światła w tej niższej części, jakie one dają subtelną grę. Obiekt ma zostać poddany termomodernizacji i tutaj oczywiście termomodernizatorzy, te tak zwane żyletki, które robią całą architekturę, całą tą grę światła, całą elewację, no to są mostki cieplne pierwsze do skasowania. Obiekt po likwidacji tych pionowych żyletek, one mają taki wymiar 20 cm na 6,5, wygląda dość topornie. A to jest stan dzisiejszy, proszę zwrócić uwagę, wymieniane są przez wiele lat płyty elewacyjne, były zielone, są zielone. Tutaj artysta Gomulicki, mieliśmy 3 lata temu Sztuka w przestrzeni publicznej, taką konferencję, pomalował na czerwono tą hiperboloidę, tak aby zwrócić uwagę na tą architekturę. To są propozycje projektantów, jakby miał obiekt wyglądać po likwidacji mostków cieplnych. Być może się zainspirowali tym czerwonym kolorem hiperboloidy. A to wywołało wielką awanturę, która no, skończyła się tak trochę kompromisem, czyli właściciel obiektu, wojewoda kielecki, zgodził się na to, że dołoży trochę pieniędzy i wykona te żyletki, ale już w profilach aluminiowych. Niemniej jednak pozostałe detale, to jakiś zegar się pojawia, ściana szczytowa zmieniona, na tym niższym budynku obcięto te łamacze światła betonowe, nowy łącznik, który wcześniej był przeszklony całkowicie, delikatny, w tej chwili jest toporny. To wszystko nadal budzi dość spore emocje. Zespół jest wpisany do gminnej ewidencji zabytków, jednakże nie posiada planu. Zamierzamy ten plan wykonać.
Głównie pod kątem parkingu, bo ma powstać parking wielopoziomowy w miejsce terenowego i to również jest element, który może zakłócić krajobraz miasta i odbiór przestrzenny tego obiektu. Kończę i taką mam propozycję, żeby też porozmawiać o tych najnowszych zabytkach, bo wydaje się, że w całej Polsce tak trochę lekką ręką odrzucamy te jakości, które powstały w ostatnich 50 latach i chyba będziemy mieli taką czarną dziurę kulturową, że w tym czasie nic się dobrego nie działo, a wyłącznie samo zło. Bardzo bym chętnie porozmawiał, szczególnie, że dyrektor Dąbrowski na wstępie zapowiedział, że instytucja gminnej ewidencji być może skończy swój żywot. Także z tego powodu, że konserwatorzy zabytków, co trochę rozumiem, ale tak nieśmiało podchodzą do wpisywania do rejestru zabytków tego typu obiektów. Wydaje mi się, że potrzebna jest ogólnopolska dyskusja. Tu w Krakowie afera o Krakowie, tak, dociera czasem do nas w mediach i słynna historia Emilii w Warszawie. To wszystko powoduje, że jest to taki gorący temat, nie te rejestrowe zabytki rzeczywiście z głębokiej historii, ale te zabytki najnowsze. Dziękuję bardzo.